Dzielna mamo, walcząca o własne dziecko. Jestem dumna z ciebie, mądra z ciebie kobieta. Tak, te głupie filmiki mają wpływ na nasze dzieci. Niestety. One ogłupiają, więc jak możemy argumentować? Nie da się. Czternastolatka? Niemożliwe. Co możesz zrobić? Musisz dać alternatywę. Tak, my jakby chcemy, żeby dzieci pewnych rzeczy nie robiły, ale nie dajemy im atrakcyjnej alternatywy. Więc to, ja, co, co ja bym zrobiła, to poszukała alternatywy, popróbowała pobadać teren w sercu syna, co on lubi, co by chciał, jak by chciał i po prostu mu to zapewnić. Może jakieś zajęcia dodatkowe, może jakieś kluby, może jakiś zainteresowań. Wiesz, za moich czasów to chłopcy często modele sklejali, robili takie czasy, takie rzeczy. Właśnie mając czternaście lat. Ja mam starszego brata i mój brat, mając tyle lat, właśnie no, czym się interesował? Piłką nożną, więc ciągle w tą tak zwaną gałę grali, ale też sklejał modele samolotów. Więc my musimy dać pewną alternatywę dziecku i powiedzieć, słuchaj, może zrób coś takiego, nie mów nie rób tamtego, bo jak powiesz nie, to on na pewno na tak będzie, tylko mów, mam dla ciebie propozycję, tak? I spróbuj go wciągnąć. Może jazda na koniach, może właśnie sklejanie modeli, może, może nie wiem, jakiś, jakiś, nie wiem, studio taneczne. No nie wiem, jaki jest twój syn, wymyślam już w każdą stronę. Ale rzeczywiście twoje myślenie jest prawidłowe i broń Boże, nie zostaw go z takimi głupotami. Jak człowiek nauczy się karmić siebie głupotami, to to mu zostaje na całe życie. Jak nauczysz go karmić się szlachetnościami, to też mu zostanie na całe życie.